Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Gierko, a dzisiaj będzie special z okazji pięćdziesięciu subów, czyli będzie pięć starych gier w jednym filmiku. Zapraszam do oglądania.
X D D D D D D D D D.
Gierko.
Cześć, z tej strony Gierko, a dzisiaj z okazji tych pięćdziesięciu subów będzie pięć gier w dwudziestu minutach. Raczej tak to będzie. pięć gierek, oczywiście starych. Na pierwszy ogień idzie Roller Coaster Tycoon.
pięćdziesiąt subów!
Aha, i dzisiaj jest ze mną mój brat.
C S.
Tak, C S. Weźmiemy sobie, zbudujemy sobie własny park. Na, oczywiście to tak krótko, wiecie, żeby to się zmieściły te.
Mm, ogólnie to są gry z dzieciństwa, yy, w któreśmy cisnęli zawsze.
E, tak, to są gry z dzieciństwa.
Patrzcie, tutaj mamy
No i więc tutaj pierwsze co zrobimy sobie to gokardową e, trasę.
bam.
Bardzo w Roller Coaster Tycoon bardzo lubią e, gokardy ludzie. Taką krótką trasę na razie, żeby nam kasy starczyło. Na razie mamy to.
osiem milionów jeszcze zostało.
Dobrze.
Energylandię robimy.
Energylandia. No właśnie, tak, coś takiego można zrobić.
Ej, zrobimy formułę.
E, e, jakoś tak.
Kosmosy. Kosmosy to są.
Kosmosy. E, co tu jeszcze mamy? Możemy coś takiego zrobić, te pontony, ale on są tutaj drogie, więc zrobimy wła-, włas-, własnoręcznie. Coś takiego. Takie krótkie pontonyczki, żeby wam tylko pokazać. Bo to musimy się tutaj spieszyć troszeczkę. E, coś takiego na przykład.
Chyba.
I tu na przykład można też coś znowu zrobić. Jakiś taki e, centrum takie tego.
No, ja też.
Tu zrobić. Jeszcze na przykład gdzieś tutaj przejście zrobić. Tylko tutaj nie ma miejsca. <laughs> E, no i to raczej na tyle. Tutaj widzimy, ludzie wchodzą. Możemy również dodać e, tych. E, e, no i co teraz? Możecie sobie popatrzeć e, w przyspieszonym czasie, jak, jak to, jak to jest z tym parkiem, jak to działa. No to zaczynamy.
Mm.
No i to by było na tyle. Yy, dziękujemy tej grze. Yy, tak. I jeszcze, jeszcze ewentualnie możemy wam pokazać yy, mój park, który zrobiłem niedawno.
Widzimy się w na...
Zajewist Park. Tak wygląda. I tu już mam dwieście trzydzieści sześć ludzi.
Dobra, widzimy się w następnej grze.
Dziękujemy i następna gierka. No dobrze, następną gierką będzie cheboman, y, też stara gierka, ziemniaczki.
To są, e, my zawsze na to...
Y, I to jest gra na dwóch lub na jedną osobę.
My zawsze na to mówiliśmy ziemniaki albo chlebomeny.
Y, Two players.
A to są takie grzyby po prostu.
New game.
Takie...
Damy sobie... O, hard, a co mi tam? Dobra, dawaj tu.
Hard. Emil ma nasz, pan Gierko ma na strzałkach, ja mam na W S D.
Ja, ja będę, ja jestem żółtym ziemniaczkiem.
Jestem pomarańczowym, tak wesoło skaczę. W ogóle muzyka jest bardzo wesoła i te dźwięki wszystkie.
Bardzo fajnie jest zrobiona gierka. Mm.
No, y, tak to ja żem ostatnio pobił rekord rodzinny. Y, to...
No i co? No i w tej grze najfajniejsze jest to, że jest naprawdę dużo poziomów yy, i co, i co parę tam, co pięć poziomów są różne potwory, na przykład, znaczy stworki, nie potwory.
No, bardzo. Na przykład, o, bomby.
Yy, na przykład za, potem po pięciu levelach chyba są krokodylki, tak?
Y, no, coś takiego.
Czy że, gdzie ja, co ja robię? Myślałem, że jestem pomarańczowym.
Y, ale chodźmy już. To będzie taki dłuższy odcinek, co nie?
Będzie dłuższy, będzie dwudziesto, będzie dwudziestominutowy, ale jak zmontuję się to...
Będzie dłuższy odcinek. dwudziestominutowy, trochę buferowania będzie, montowania, ale, ale.
Ale z okazji pięćdziesięciu subów to dla was zrobię.
Ale to musi być dwudziestominutowy subów.
Oj, sorry. Chodzę. Co cię zabiło?
Ej! Anioł.
Szybko! Chodź tu.
Bomba woła głos i garbaty nos.
No ja wiedziałem.
Ha, ha, ha.
Cicho bądź, bo ty masz siedem żyć.
Mama anioła. No bo mi nie chcesz da... Bomby! Klopsy!
<laughs>
Ja zawsze na te bomby mówiłem.
Klopsiki.
Taki smutniejsza mapka trochę.
Dobra, to było na tyle. A teraz y, gra będzie przyspieszona, wie, bo pewnie to długo potrwa, kiedy się skujemy.
Nie, jeszcze nie, proszę.
Y, więc y, zaczynamy.
Mm. Ale super muza w tej grze jest. Nie!
<laughs>
Równo. Kto zginie pierwszy? Ja zginę pierwszy.
Dobra, koniec, game over.
Popełniłem samobójstwo.
Koniec gry, Rak Game, co? Czemu nie możemy pisać?
Rak.
Dobra, nieważne.
Rak game.
Wygraliśmy i dobra, yy, następna gierka. Dobra, już jesteśmy po przerwie, teraz następna gierka, a następną gierką będzie City Racing oczywiście. Yy, oczywiście nikt nie gierko, podajmy sobie start new game. Mam nadzieję, że grafa jest na fulla. No, dobra. E, oczywiście anti-racingu nie ma, no wiecie, to jest stara gierka, ale nawet spoko grafa. No i dobra, w tej grze chodzi o to oczywiście, żeby się ścigać, są wyścigi, kupowanie aut, ulepszanie. Takie coś jak Need for Speed, tylko taki, wiecie, gorszy. E, gorsza grafika i w ogóle troszkę inna, inaczej to pracuje. E, dobra. Jesteśmy tutaj, no i teraz oczywiście przejeżdżamy kogoś. A nie, nie przejeżdża, nie przejechaliśmy. Czyli jest okej. Dobra, teraz mamy rozmowę, że coś tam dzień dobry, czy czemu ty rozwaliłaś swoje auto i w ogóle. A, rozwaliłem je, bo jest rozpieprzone, no dupa. Jedziemy. Musimy sobie nasze auto yy, zreprajrować tutaj właśnie. I możemy sobie dać jakiś kolorek, na przykład czerwony, jakiś chromowany oczywiście, z, z tym, tym kolorkiem. No i dobra, jak już to zrobiliśmy, to możemy jechać, yy, się ścigać. Lub po prostu się ścigać z policją. Yy, pierwsze co to pokażę wam, jak się ścigamy, jak nie walnę jakąś policję. A potem pokażę wam, jak wyglądają właśnie te wyścigi yy, tej policji, pościgi znaczy. W ogóle to ta gra jest strasznie zbugowana, ponieważ yy, ona... To jest, to jest w ogóle wersja jeden kropka jeden. To jest, to, to jest prawie w ogóle niedopracowana gra. Nie, niestety wziąłem harda, ale dobra. Jakoś, jakoś będzie. Tutaj troszkę trudne to jest, więc... No, to sobie od razu przyjadę. Nie jestem głupi, to są tylko boty, to są tylko ciem...
Cienkie boty, które jednak dobrze umią jeździć. Jak tu... No. Po paru sekundach dopiero powracam na swój tor, bez sensu. Dobra, jedziemy. Jedziemy, proszę państwa. Musimy ich prześcignąć, tych Żydów, bo ja, chcę, ja chciałbym to wygrać, ale pewnie tego nie wygram. No dalej, ciśnij, osiemdziesiąt na godzinę, dziewięćdziesiąt. O kurde, to się to auto, auto ma tak, tak, taką stabilność, że się przechylają wszystkie. Jakieś pięć aut mamy do wyboru, więc możemy sobie kupować i tutaj zbierać kaskę. Kaskę się naprawdę szybko zbiera, więc możecie ogarnąć. I nie wiem, nie wiem, czy to jest jakieś zakończenie w ogóle w tej grze, ale może, może jest. Nie wiem. Nie, nie, policja. No widzicie, walłem w policję i teraz jest ta sytuacja, że ona mnie goni nawet gdy jest wyścig. Eee, teraz sobie sobie tutaj przyjadę. Jestem pierwszy, oh yeah. Jadę dalej. Nie, jednak, jednak coś zgubiłem. Ale jak już jesteście tutaj, to pokażę moim widzom, jak, jak, jak się ścigać z policją. Jep. Co? Zaraz, co to mia-, co to, co, co? No, teraz działa. Dobra, idziemy. O! Co to za jakieś lagi? O, gra jest stara, więc dlatego pewnie buguje. Kurde, no i widzicie, taka masakra. Oni tutaj mnie... No i nitro mi dodają. Jak chcecie, to mi dodawajcie nitro. Jupi! No. Więc tak te pościgi wyglądają. I za rozwalenie radiowozu dostajemy dwieście, dwieście dolarów. No to dobra, na tyle. Dziękuję. I następna gierka. Dobrze, następną gierką będzie Strike Ball trzy. W dwójkę najczęściej grałem, ale dwójki nie, nie chciałem grać w dwójkę. E, bo dwójka jest troszkę nudna, wiecie. Więc zagramy sobie w Strike Ball trzy, e, tą nowszą wersję. Ale w nią też grałem w młodości, tak. E, niestety nie będę dał nowej, nowej gry, ponieważ e, mam już tutaj trochę sobie pograłem. A szczególnie to brat pograł. I nie chciałbym po prostu tego mm, zepsuć. Nie chciałbym znowu tych leveli nabijać. No i tak te levele wyglądają. Chodzi w tej grze oczywiście o to, żeby rozwalić, zniszczyć płotki, w ogóle mm, nie płotki, tylko no klocki, żeby to po prostu niszczyć, rozwalać. Yy, I tu mamy, mamy w tej grze chyba dwieście leveli. Nie, sto. sto leveli, tak jak zwyczajnie. No i sobie rozwalamy tutaj. Jedziemy, pyk, pyk, pyk. Tu już jakiś heavy cannon. Bardzo fajna gierka. Zrobimy dwa levele. Mam nadzieję, że wystarczy. No dalej, dalej.
Dalej piłeczko. Tu już sobie zbierzemy monetki. Bardzo fajnie są zrobione levele, jeśli chodzi o trójkę. O, machine guna dostałem. Jeszcze, o super, jeszcze te bombodziaćki, czy co to jest? Missile. Nie no, bardzo fajna gierka. Jakbyście chcieli wiedzieć, to jest poziom hard. To jest hard. Hi, hi. No i tu, tu dodajemy sobie jakiś Uplay Labs, na przykład y, dam sobie to. No i jedziemy dalej. No teraz ten level, o kur... No on jest trudny, bo to są te takie, te, te co to w ogóle, jakieś karuzele. No kurde, bo tutaj jest trudno to, trudno opanować tą piłeczkę. Bo ona tak zapierdziela. Kurde, zosta- jeszcze bosta jej dałem. Czekajcie, Snaila, o, o, o. O, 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 o. Dobra. Mamy troszkę kaski. Uhu, juj, juj. Jeszcze Snaila weźmę. Dobra. Teraz będzie... Okej. Okej, okej. Tam jest, tam są piłki, tylko nie możemy tego jak... Nie mam tego jak wziąć. No, czemu tego się w ogóle nie da rozwalić? Tego klocka. Znaczy da się, tylko że trzeba umieć. Musi jakoś prosto walnąć, czy jakoś tak. No, co to miało być? What the fuck? No. No, no jadzie, no. O jest, dodaję piłkę. To są jeszcze te, te, te. O, bazuka. Jo, bazuka. O, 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 tutaj ja, ja próbuję opanować sytuację. Wow. Jest, koniec. Dobra, to było na tyle z tego levela. Zrobiliśmy dwa, chyba wam wystarczy. E, no to następna gierka. No dobrze, następną gierką jest Ace of Spades. E, jest to gierka, która naprawdę jest e, stara, e, ale jeszcze serwery działają na... Dzia działają. Tutaj ktoś niestety zabił z mojej drużyny, ponieważ... Aha. Fajnie, że Polak. E, co? I możemy tutaj sobie wybrać broń, ja sobie wybieramy shotguna, ale jednak wolę e, snajpę. Jest również wersja Open Spades, jest lepsza grafika i troszkę lepiej się gra, ale, ale to nie jest oryginał. To jest co innego. No i co? No i w tej grze chodzi o to, żeby po prostu zabijać swoich przeciwników. Mamy do dyspozycji granaty i bronie. E, co tu mamy? Popatrzmy, biegniemy za naszym kolegą.
E, trochę ta grafika mi się nie podoba, ale dobra. Ważne, że gra jest fajna. No i co? Tutaj trzeba bardzo patrzeć się w cieniu, bo widać, oni się najczęściej w cieniu kryją. O, o, coś tu może, coś tutaj będzie? Nie, nie będzie. Dobra, no to idziemy sobie tutaj. Eee, serwerów jest na razie spoko dużo, więc można grać w tą grę spokojnie. Póki jeszcze się da. Oj, coś tu jakiś bug. Nie, to tak już jest. Dobra. Tu mam nadzieję, że nikt mi teraz nie wyskoczy z tej dziurki. No ja tutaj chcę troszkę ich pozabijać. Może coś ta granata? Czekajcie. Tutaj. Gdzie oni? Tu jest jeden. Tu jest jeden. O proszę. To czekajcie, się tu skępię. I tu mu banie. Kurde! Co? Kto mnie w ogóle... Jakaś kropka mnie zabiła. Dziwne. To co chcesz? A. Ach, ci ludzie. Dobra, jedziemy dalej. Yy, I O P S to A C S P to czy będzie ostatnia gierka. Yy, więc na koniec chciałem wam bardzo podziękować yy, za te pięćdziesiąt subów. Yy, nigdy nie miałem pięćdziesiąt subów, to moje pierwsze pięćdziesiąt subów. Yy, na sto subów też będzie oczywiście. Właściwie to miał być yy, na sto subów ten, ten Easter. No wiecie, o co mi chodzi. Ale, mm, ale tak jakoś się okazało, że lepiej na pięćdziesiąt, bo kiedy dojdzie to sto subów, to już minie z następny miesiąc. Nie no, rok. Rok, bo tak naprawdę ten kanał stworzyłem. Yy, co? Stworzyłem go chyba w styczniu, jakoś tak. Mm, miałem dwa kanały, miałem kanał Gimbak i był jeszcze kanał Gierko, ale Gimbak mi się nie spodobał i poszedł. No widać, że to gościu ma haki, a ta gra jest naprawdę tak przystosowana, że nie ma w niej w ogóle żadnych zabezpieczeń, więc można sobie spokojnie haki zainstalować. Już coś takiego robiłem, ale nie jestem... No i co to miało być? Nawet we mnie nie trafił. Widzieliście to? No. Taka sytuacja. Ale tutaj ja, ja chcę chociaż na filmiku chociaż jednego gościa zabić. Tylko że ja tutaj... Ja tutaj za bardzo nie, nie umiem strzelać.
Ta gra jest fajna, ale... Aha, tak mówiłem, że jeszcze można budować. Można budować przecież jeszcze... Kurde. O, proszę. Można coś sobie zbudować na Q sobie. Nie na Q. Na F? Żeby zmienić kolor? A nie wiem. Musicie sobie zobaczyć. Na którymś kolorku się... Na którymś tym się zmienia kolor. Dostał banie. Widzicie? Bardzo... Gra nie jest... Nie jest za trudna, ale nie jest za łatwa. Zależy od przeciwnika. Eee, także... No. Dobra. No to to by było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie i dziękuję bardzo za to pięćdziesiąt subów. Subskrybuj kanał, komentuj. I widzimy się we wtorek. Cześć!